Dzień dobry, jesteśmy. Plan jest taki, że ja będę gadał od rzeczy, a za mną będą widoki, więc nie przejmujcie się tym, co mówię, tylko patrzcie, co tam się dzieje. Więc dotarliśmy, wyspaliśmy się, wstaliśmy. 3 dni później, jest czwartek, w poniedziałek wyruszyliśmy z Anglii. Lecieliśmy najpierw do Pekinu, potem mieliśmy tam 19 godzin postoju i w tych 19 godzinach zdążyliśmy wyskoczyć z lotniska i pojechać do centrum, pojechać na Wielki Mur i też tam chwileczkę pobyć. Potem pakowaliśmy się w drugi samolot, <clears throat> który leciał, okazuje się, że trochę dłużej niż ten pierwszy. No i przylecieliśmy tutaj. Nie obyło się bez przejść, bo w drugim samolocie mieliśmy za sobą jakiegoś człowieka, który nam okaszlał karki regularnie przez 10 godzin, plując mi tutaj w potylicę, więc jakby szału nie było. Ale koniec końców dotarliśmy, wysiedliśmy na lotnisku, zabraliśmy bagaże i zapakowaliśmy się najpierw do metra, potem metrem gdzieś tam parę przystanków, potem zapakowaliśmy się do autobusu i w końcu dotarliśmy tutaj. Jak się okazuje, to ta dzielnica jest taką dzielnicą, no zresztą widać i to jest tak, że przynajmniej w tej dzielnicy jest tak, że są dwie ulice, które jedna ulica jest przy, jak są domy postawione, to jedna ulica jest ulicą, która ma fronty tych domów, a druga ulica jest jak gdyby pomiędzy tymi domami i od tyłu tych domów są garaże i no i różnie dzieje się życie, samochody są postawione i tak dalej. Tutaj jakiś pan bawi się z psem swoim własnym, więc możecie zobaczyć, co się dzieje. My się przejdziemy kawałek tą ulicą, a za chwilę wrócimy i pokażę wam, my mieszkamy tu, w zasadzie tu w tym blaszaku, który nie wygląda, nie jest aż tak źle, jakby mogło się wydawać, natomiast chciałem jeszcze wam pokazać kawałek tej ulicy w górę, więc garaże, tam tego typu klimaty. Nie wiem dokładnie, jak wygląda cała reszta miasta, ale to się okaże dzisiaj, jutro i w przeciągu najbliższych paru dni. To jakaś pani cofa samochodem, moment. Chyba jest okej, dobra. Więc ta ulica tak mniej więcej wygląda. Kosz na śmieci i garaże, ale możemy powoli wracać w zasadzie, dobra, w drugą stronę jest tak, jest mniej więcej tak samo. Wczoraj jak wróciliśmy, zdążyliśmy wziąć prysznic, rozpakować się, byliśmy jeszcze na jakimś jedzeniu i poszliśmy spać, więc nie zobaczyliśmy praktycznie nic, bo było już późno. Ale dzisiaj jest 8:30, jest świeżo, jesteśmy świeżo po herbacie, po prysznicu, więc będziemy uderzać w miasto i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, uwaga, dochodzimy do naszego metrażu. Więc tak, tu jest brama, która powinna być otwarta, jest otwarta. I jesteśmy na ogródku, który jest dość mały, ale wystarczająco duży, żeby wszystko się zmieściło. Więc tak, uwaga, część pierwsza, prysznic. Prysznic wygląda tak, że jest w nim w zasadzie wszystko, co trzeba. Nie wiem, czy dobrze widać, ale powinno być ok. Jest w nim wszystko, co trzeba. Znaczy jest pralka, która nie jest nasza i nie możemy jej używać, ale poza tym jest w porządku. Potem otwieramy drugie drzwi.
Otwieramy. Mamy to? Mamy to. Otwieramy drugie drzwi. <clears throat> W tych drugich drzwiach jest toaleta, która jest oczywiście wystrojona w odpowiedni sposób, przypominający tutaj lokalsom o domu. Idziemy dalej i mamy naszą różową przyczepę, która jest hitem. Już wszedłem. Niczego więcej nie można chcieć. Jest tak, to jest taki malutki ogródeczek. Jest taki mini, mini. Są dwa krzesła ogrodowe, które są totalnie okryte pajęczynami spod spodu. I mamy samą przyczepę. Gdzie jest przyczepa? Tu jest przyczepa. Dobra, więc uwaga, wchodzimy do przyczepy. I przyczepa wygląda tak, że tu jest wejście, tu jest jakaś szafka, stolik, lodówka. Dalej mamy, zwracamy się 180, cofamy do tyłu i mamy łóżko z jakimiś tam zasłonkami, pierdółkami, jest tysiące szpargałów i różnych dziwnych betów, ale jest fajnie. Jest fajnie, jest wystarczająco... Czekajcie, może jak pójdę w róg, to może się uda to wszystko złapać w ten sposób. Jest przytulnie i myślę, że będzie fajnie. Dokonaliśmy dobrego zakupu. Myślę, że będzie ok. Pakujemy się, idziemy na herbatę i idziemy zwiedzać miasto. Cześć!